Jerome Powell jest zbyt zły, zbyt głupi i zbyt polityczny, a doda- na dodatek to totalny przegryw. E, czyli spadek w stosunku do poprzedniego miesiąca o jeden procent, miało być według niektórych trochę mniej, e, ale jest na poziomie trzech procent, to oznacza, że inflacja rzeczywiście jest już w celu. Przypomnę, że cel inflacyjny w... Co wspólnego ma, czy może mieć sztabka złota z inną sztabką? Sztabka masła, dwieście gramów. Witam w nowym odcinku Goldweeka, a w tym, uwaga, będzie niespodzianka. Co ma wspólnego masło ze złotem? Ha, na tym, o tym będę mówił na końcu, natomiast teraz póki co najważniejsze wydarzenia i co się działo na rynku złota w tym tygodniu. Zaczynamy oczywiście w Gold Weeku, jak co tydzień od ceny kruszcu. Co się działo w tym tygodniu z ceną kruszcu? A działo się wiele, bo złoto zaliczyło nawet całkiem poważny spadek, a potem znowu zaczęło się bronić i znowu jest na poziomie trzech tysięcy trzystu dolarów amerykańskich za uncję. Cały czas się utrzymuje, ale było poniżej, więc jeśli ktoś czy szuka dołków, no to miał okazję się załapać, a jeśli nie, no to, no to się nie załapał. Ale ogólnie rzecz biorąc, od za chwilę powiem, dlaczego się tak wydarzyło. Zobaczmy, jak to wygląda w złotówce. Dzisiaj za jeden gram w Goldsaverze zapłacimy czterysta dwadzieścia dwa złote i czterdzieści dwa grosze, a za jedną uncję gotową sztabkę, jakby już ktoś dzisiaj chciał kupić w Goldsaverze gotowy produkt, no to zapłaci za niego trzynaście tysięcy sto trzydzieści siedem złotych i dwanaście groszy, czyli mała końcówka groszowa zawsze musi być. W każdym razie, tak to wygląda, za chwilę powiem o szczegółach, ale jeszcze zanim do szczegółów przejdę, to zdaje się, że całkiem niewiele nam brakuje do trzydziestu tysięcy subskrybentów na kanale Goldsaver, w związku z tym bardzo serdecznie spróbujmy w ten wakacyjny tydzień, przełom lipca i sierpnia, spróbować się zmobilizować i wyklikajmy te około czterystu subów nowych. Będzie trzydzieści tysięcy na koniec, na początek sierpnia. To całkiem niezła liczba, wydaje się. W związku z tym serdecznie zapraszam wszystkich do kliknięcia w subskrypcję tego kanału, a wszyscy będziemy mądrzejsi o to, co się dzieje na rynku złota i będziemy z tym rynkiem na bieżąco. A teraz przejdźmy do trzech punktów.
Podobają Ci się treści na naszym kanale?
Zapisz się na nasz newsletter, żeby być na bieżąco.
Link do strony zapisu znajdziesz w opisie tego filmu. Punkt pierwszy, czyli tak naprawdę to, o czym mówiłem w zeszłym tygodniu, na co będziemy czekać. A czekaliśmy oczywiście na Fed i na to, co się wydarzy na ich kolejnym lipcowym posiedzeniu. Przypomnijmy, że Donald Trump coraz mocniej, coraz bardziej agresywnie Sugeruje i już nawet mówi dokładnie, jak chciałby, żeby stopy procentowe wyglądały w Stanach Zjednoczonych, czyli żeby wynosiły trzy procent, dużo mniej niż w tej chwili, bo w tej chwili wynoszą cztery przecinek dwadzieścia pięć do czterech i pół. No ale no i cały czas wywiera nacisk na Fed czy na Jerome'a Powella, chociaż zarzeka się, że nie ma zamiaru go odwoływać przed upływem jego kadencji. No w każdym razie Fed się spotkał i Fed, uwaga, stóp procentowych nie obniżył. Nie obniżył po raz kolejny, chociaż um, no trzeba powiedzieć, że wydarzyła się sytuacja bez precedensu, bo taka sytuacja nie wydarzyła się od trzydziestu lat. To znaczy, o ile zawsze decyzje um, w Fedzie podejmowane są w sposób demokratyczny, posiedzenie wszystkich członków komitetu F O M C, oni głosują za obniżką czy za podwyżką stóp procentowych, ale co do zasady do tej pory starano się przez ostatnie trzydzieści lat utrzymywać jednomyślność w tych decyzjach. To znaczy wszyscy członkowie decy-, decydowali o tym, że stopy ruszamy, nie ruszamy, podnosimy, obniżamy. Generalnie była tu sytuacja z jednomyślna. A teraz mamy wyłom. To znaczy pierwszy raz od trzydziestu lat dwóch członków F O M C chciało obniżyć stopy procentowe i to są ci, o których wspominaliśmy już wcześniej w Gold Weeku, którzy no, skłaniają się ku tej opinii Trumpa, że stopy procentowe powinny być dużo niższe i właściwie nie ma na co czekać, trzeba je obniżać. No i to w związku z tym wydarzenie bez precedensu, no ale póki co zdecydowana większość odpowie-, opowiedziała się za tym, żeby stopy utrzymać i dalej przyglądać się sytuacji. Zobaczymy, co będzie we wrześniu, co będzie w październiku, bo według wielu, no wtedy rzeczywiście do tej obniżki w tym roku może dojść. Natomiast no, po oświadczeniu Jerome'a Powella e, apetyt na te obniżki, bo jeszcze do niedawna mówiono o tym, że tych obniżek może być dwie, a może nawet i trzy w tym roku, no już tutaj według rynku, według analityków, którzy zajmują się takim prognozowaniem, ile tych obniżek może być, no zyskało, spadły, o powiem tak, spadły, spadło prawdopodobieństwo większej liczby obniżek niż jedna, tak naprawdę. W związku z tym rynek zaczyna wyceniać w tej chwili jedną obniżkę stóp procentowych w tym roku. Obniżka stóp procentowych, oczywiście nie wiemy jak wysoka w tej chwili jeszcze, jakby nastąpiła, no to to będzie z pewnością korzystne dla ceny kruszcu. Um, natomiast im więcej tych obniżek, tym pewnie więcej, albo chyba że jedna radykalna, no to wtedy rzeczywiście złoto dostanie dodatkowego boosta, bo dolar się mocno osłabi, ale póki co w ciągu ostatniego tygodnia dolar się umacniał i to jest podstawowy powód, dla którego złoto ten tydzień może zaliczyć do, powiedzmy sobie, mniej udanych, ponieważ rzeczywiście jego cena spadła nawet poniżej trzech tysięcy trzystu dolarów amerykańskich za uncję na rynku spotowym. W każdym razie odbiła, potem jest, tak jak mówiłem na początku, w okolicach trzech tysięcy trzystu dolarów. Co na to Donald Trump oczywiście? No ale Donald Trump w swoim zwyczaju, na pomocą swojego, a, swojego mm, serwisu społecznościowego Truth Social powiedział o Powellu, nie będę cytował całości, no ale tylko te najciekawsze informacje dotyczące samego, e, samego Powella, czyli tak, Donald Trump o Jerome Powellu. Jerome Powell jest zbyt zły, zbyt głupi i zbyt polityczny, a doda- na dodatek to totalny przegryw. Tak do niego się zwraca prezydent Stanów Zjednoczonych, do przewodniczącego Fedu. Wytknął mu, że prowadzi Jerome Powell w tej chwili największą i najgłupszą inwestycję świata, czyli buduje nowy budynek i odnawia stare budynki Fedu za olbrzymie pieniądze i jeszcze na dodatek źle oszacował budżet, w związku z tym nawet tego nie potrafi robić i dlatego jest totalnym przegrywem. No tak sobie panowie jeszcze w zeszłym tygodniu się spotkali, właśnie tam Donald Trump wytknął mu, że tutaj ten koszty są absolutnie wysokie i w ogóle niepotrzebne, no ale poklepał go po plecach, a teraz wyzywa go od totalnych przegrywów, czyli dzień jak co dzień w Stanach Zjednoczonych na najwyższym szczeblu władzy, można by powiedzieć. W każdym razie, co wpłynęło na decyzję Fedu o tym, że jednak nie zdecydował się na obniżkę stóp procentowych? Otóż mamy dosyć dobre dane dotyczące P K B i dosyć dobre dane, jeśli chodzi o rynek pracy w Stanach Zjednoczonych. P K B rzeczywiście w drugim kwartale tego roku było wyższe niż w pierwszym, nanotowało trzy procent, to jest całkiem niezły wzrost, ale trzeba pamiętać o tym, że warto wziąć pod uwagę to, co się działo w ciągu tej pierwszej połowy roku. To znaczy, że najpierw mieliśmy wielkie obawy z tym, jak ta wojna handlowa będzie wyglądała, w związku z tym biznes zachowywał się w sposób taki mocno nieprzewidywalny, albo kupował na zapas, albo wielkie ilości złota przecież przepływały ze Stanów Zjednoczonych, przepraszam, z Europy do Stanów Zjednoczonych, dosyć mocno wpływając na um, bilans handlowy Stanów Zjednoczonych i również, co za tym idzie, na poziom wzrostu gospodarczego, który trzeba było rzeczywiście tutaj e, aktualizować pod względem e, ilości kruszcu, który przepłynął w ten czas przez e, granicę. Koniec końców w drugim kwartale, czyli w momencie, gdy tak naprawdę Donald Trump najpierw wprowadził taryfy, a miesiąc później je zawiesił dla całego świata niemalże, no to tutaj rzeczywiście biznes złapał trochę oddechu, no i funkcjonował jak wcześniej, w związku z tym zdołał podgonić trochę sytuację z pierwszego, z pierwszej części tego roku. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, um, wzrost jest całkiem pozytywną informacją, jeśli chodzi o stan gospodarki Stanów Zjednoczonych. To miało znaczenie dla Fedu, który mówi o tym, że musimy cały czas się przeglądać, bo wiemy i tak szacujemy, że Wojna handlowa, albo właściwie nowa polityka handlowa Stanów Zjednoczonych będzie miała odzwierciedlenie w inflacji i wolimy sobie jeszcze zostawić parę chwil, żeby obejrzeć, jak te dane będą się zachować w tym roku. Sytuacja na rynku pracy według Fedu jest na tyle zdrowa, że nie ma potrzeby dodatkowej interwencji właśnie jakiegoś takiego stymulanta gospodarczego wobec właśnie zwiększonej akcji kredytowej em, poprzez obniżenie em, oprocentowania e, stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym wygląda na to, że zarówno P K B, jak i rynek pracy wyglądają w porządku. W związku z tym na razie nie ma potrzeby. Jeśli do obniżki dojdzie na jesień, tak jak chciałby Donald Trump i tak jak zresztą wielu, wielu ekonomistów prognozuje, że do tej obniżki dojść może, no to sytuacja dla rynku złota powinna być też pozytywna. Zobaczymy, jak będzie i do kiedy do tej obniżki stóp procentowych dojdzie i przede wszystkim jak będzie ona głęboka. Do tego czasu oczywiście, chociaż tak naprawdę można sobie wyobrazić sytuację, że jeśli obniżka stóp procentowych nastąpi, już ostatecznie nastąpi, natomiast nie będzie taka, powiedziałbym, pokaźna, tylko raczej taka konserwatywno delikatna, no to wtedy dalej będziemy oglądać różnego rodzaju wymianę złotych myśli prezydenta Stanów Zjednoczonych w stosunku do przewodniczącego Fedu. Zobaczymy, ciekawe, co nowego przyniesie jeszcze nam Truth Social Donalda Trumpa. W każdym razie to był zasadniczy punkt, który wpłynął na ceny kruszcu. Przypomnę, że dzisiaj mamy pierwszego sierpnia. pierwszego sierpnia obowiązują nowe, już wprowadzone i podpisane przez Stany Zjednoczone deale z tymi państwami, z którymi udało, albo z tymi organizacjami państw, którymi udało się podpisać, a dla pozostałych, z którymi się jeszcze nie dogadano, między innymi z Indiami, które dostały teraz bardzo mocno, jeszcze na dodatek za to, że handlują z Rosją, do, dostaną dodatkowe wyższe progi, wyższe progi taryfowe za to, że kupują ropę i różne inne rzeczy z Rosji. Za to jeszcze im się oberwie. W każdym razie z kilkoma państwami, z którymi deali nie udało się zawrzeć, wrócą te taryfy, z, które wprowadzono drugiego kwietnia. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja na rynku gospodarczym w najbliższych tygodniach, bo oczywiście negocjacje ze Stanami Zjednoczonymi trwają, a do tego jeszcze przypomnę o tym, raz o tym mówiliśmy, o tym, że w sądzie, w sądzie w U S A cały czas, cały czas jeszcze sąd trwa tam dochodzenie o tym, czy w ogóle nałożenie tych taryf w taki sposób, w jaki zrobił to Donald Trump drugiego kwietnia, było legalne i zgodne z amerykańską konstytucją. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie się rozwijać. To oczywiście są tematy, które nie znikają, będą się cały czas pojawiać i one powodują, że mimo, że mamy do czynienia z jakąś stabilizacją na rynku taryfowym, tak można powiedzieć, czy na rynku handlowym, no to jednak co chwila może się okazać, że jednak sytuacja wcale taka stabilna nie jest. No, zobaczymy. Punkt drugi.
Chcesz zacząć inwestować w złoto łatwo i elastycznie?
Zacznij kupować złoto w Goldsaverze.
Zarejestruj się z tym kodem, aby otrzymać sto złotych do pierwszej sztabki.
Punkt drugi, a tutaj W G C, czyli Światowa Rada Złota, opublikowała raport za drugi kwartał i co wiemy na podstawie tego, um, tego raportu. Otóż e, popyt na, e, popyt na kruszec wzrósł e, trzy procent w stosunku do, e, w stosunku do ubiegłego roku. E, Był on głównie napędzony oczywiście przez E T F-y, E T F-y, które w tym roku, jak już mówiliśmy wielokrotnie, w tym roku właśnie w Gold Weeku, zaczęły w tym roku kupować i to dużo, kupują naprawdę znaczące ilości i kupują dalej, już może nie tak szybko jak kupowały w kwietniu i marcu, ale kupują dalej, sukcesywnie dokupują złoto do swoich skarbców po to, żeby zwiększać ekspozycję na ten, na ten kruszec. To oczywiście jest pewien czynnik, który stabilizuje cenę kruszcu dalej na wysokim poziomie. Banki centralne, choć mniej, ale dalej kupują sporo. Według Światowej Rady Złota jest to poziom zwany zdrowym, healthy. I może, ale zobaczymy, jak oczywiście będzie wyglądała druga połowa tego roku. No ale wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście ten rok, globalnie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę całość tego roku, może się nie udać znowu przekroczyć tysiąca ton, jak przez ostatnie trzy lata rok w rok. No ale zobaczymy. Cały czas jednak poziom zakupów banków centralnych jest zdecydowanie wyższy niż w rok, w, przed rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim, a to pokazuje tą zmianę, o której często informujemy, że na rynku, na rynku finansowym czy na rynku światowej gospodarki, tego jak, z czym mieliśmy do czynienia przez ostatnie trzydzieści lat, jednak nastąpiła potężna, potężna zmiana. To co ciekawe, oczywiście mamy do czynienia ze spadkiem popytu na biżuterię, wiadomo, złoto drogie, no to szukają alternatyw producenci, kupują tego złota mniej, bo nawet jeśli kupują go cały czas, to starają się produkować produkty, które mają mniejszą zawartość złota, po to, żeby rzeczywiście utrzymywać zainteresowanie klientów, pokazywać nowe kolekcje albo szukać alternatyw dla, dla złota ze względu na, na jego cenę. Natomiast no, prędzej czy później prawdopodobnie ten rynek również wróci do normy, no bo jeśli cena będzie taka, jaka będzie, no to rynek biżuteryjny również będzie musiał się do tego jakoś um, przyzwyczaić i klienci także. Generalnie rzecz biorąc, ciekawa sytuacja ma miejsce również jeśli chodzi o popyt na monety i sztabki. Tutaj w drugim kwartale zdecydowanie ten popyt wzrósł, a liderem tegoż jest, są Chiny właściwie. sto dwadzieścia dziewięć ton właśnie w tych produktach kupionych w ciągu właśnie przez, przez obywateli głównie.
sztabek i monet. Europa dużo dalej, bo tam w okolicach dwudziestu dziewięciu chyba ton, Stany Zjednoczone jeszcze, jeszcze dalej, jeśli o to chodzi. Natomiast generalnie widać bardzo szerokie zainteresowanie również wśród obywateli zakupami monet i sztabek. Co ciekawe, jak się porówna po pierwszą połowę roku, jeśli chodzi o popyt na monety i sztabki, to mamy do czynienia z najlepszym rokiem od dwa tysiące trzynastego roku, czyli od dwunastu lat ten popyt na monety i sztabki jest zdecydowanie, zdecydowanie największy. To bardzo ciekawa informacja. Zobaczymy, co przyniosą nam dane, co przyniesie nam rynek w drugiej połowie tego roku, ale Światowa Rada Złota ocenia, że ten rynek dalej w tym roku będzie się rozwijał. Punkt trzeci, a tutaj, jak już mówiliśmy o Stanach, no to trudno nie wspomnieć o Polsce i tutaj rzeczywiście inflacja, inflacja w lipcu trzy i jedna dziesiąta w stosunku rok do roku, czyli spadek w stosunku do poprzedniego miesiąca o jeden procent. Miało być według niektórych trochę mniej, ale jest na poziomie trzech procent. To oznacza, że inflacja rzeczywiście jest już w celu. Przypomnę, że cel inflacyjny w Cel inflacyjny w Polsce to jest dwa i pół procenta według Narodowego Banku Polskiego, plus minus jeden procent, w związku z tym jesteśmy w celu. Jest to trochę powyżej szacunków Narodowego Banku Polskiego, ale jednak tendencja jest dosyć jasna. Mamy do czynienia ze spadkiem inflacji, a to oznacza, że w Polsce należy się spodziewać w, po wakacjach już, bo w lipcu obniżenie stóp procentowych nastąpiło delikatne, w sierpniu posiedzenia nie ma, a we wrześniu być może wobec tych danych będziemy mieli do czynienia z kolejną obniżką stóp procentowych. To dla wszystkich, którzy mają oczywiście kredyty w złotówkach jest informacja bardzo pozytywna, natomiast dla złotówki oznacza to, że rzeczywiście będzie trochę, będzie trochę słabsza po wakacjach prawdopodobnie. W każdym razie, jeśli chodzi o stosunek na przykład złotówki do dolara, no to w tej chwili przez, przez w ciągu ostatniego tygodnia tutaj dolar mocno wzrósł, ale według wielu analityków ta tendencja nie będzie trwała i dolar znowu wróci do tej tendencji osłabiającej, a jeśli jeszcze dojdzie do obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, no to już w ogóle dolar będzie być może jeszcze tańszy niż był. W tej chwili kosztuje trochę powyżej trzech złotych siedemdziesięciu groszy. No i co? I teraz jesteśmy na blogu, a na blogu mamy do czynienia z bardzo ciekawą informacją. To znaczy, mamy bardzo ciekawy tekst. Bardzo ciekawy tekst o tym, co wspólnego ma, czy może mieć sztabka złota z inną sztabką. Ze sztabką, która jest trochę większa, bo to jest taka sztabka, uwaga. Sztabka masła, dwieście gramów. Uwaga.
Tu mamy sztabkę dwieście razy mniejszą, jeden gram. Mamy taki, wprowadzamy jako nowy czynnik mówiący o kondycji gospodarczej i o tym, jak złoto, e, warto, e, jak złoto warto cenić, wprowadzamy tak zwany G B I, czyli Gold to Butter Index, czyli ile tak naprawdę za jeden gram złota można kupić tego typu sztabek produktu, który jest każdemu potrzebny, każdy go kupuje, każdy go doskonale zna. Biorąc pod uwagę dane, możecie właśnie na blogu się zapoznać z tym artykułem, który dokładnie to objaśnia, ale według tego, co z tego wynika? Wynika z tego, że dziś możemy kupić, za, mając jeden gram złota, możemy kupić dokładnie tyle samo, e, tyle samo, e, czy porównywalną ilość e, masła za, e, jak pięć lat temu, a e, przypomnę tylko, że cena masła od, e, od pięć lat temu w stosunku do dziś wzrosła prawie dwukrotnie. To jest kolejny dowód na to, jak pokazuje, jak masło, jak, przepraszam, jak złoto, masło chyba nie, ale jak złoto przenosi wartość w czasie, nawet na takim bardzo podstawowym produkcie można sobie to zobaczyć w bardzo krótkiej perspektywie czasu. Serdecznie zapraszam do tego tekstu Sztabki złota czy sztabki masła, o czym mówi nam Gold Butter Index. Oprócz tego oczywiście kolejny odcinek Zadbanej Finansowo, bardzo serdecznie e, zapraszam. Część druga cyklu o inwestycjach, tym razem Marta opowiada o inwestowaniu w obligacje. I to by było na tyle. W przyszłym tygodniu Gold Weeka nie ma, a w kolejnym również, bo mamy długi weekend i mamy sezon urlopowy niestety, albo stety. W każdym razie przez dwa następne tygodnie Gold Weeka nie będzie. Wracamy za trzy tygodnie. No to pewnie będzie gruby Gold Week, no bo w ciągu trzech tygodni na pewno sporo się na rynku złota wydarzy. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.